Hej, hej, pozdrówki z Indii, z Tiruvannamalai, na południu Indii. Jestem teraz na szczycie góry Arunachala. Jest to bardzo szczególne miejsce dla Hindusów, ponieważ uważają to za ucieleśnienie Shivy. Jest dużo świątyń w Indii, w Indiach Shiv, Shivy i Shakti, gdzie, gdzie biegną też ener- linie energetyczne, tak Hindusi przynajmniej uważają. I jest bardziej energia Shakti albo Shiva i w tych miejscach takiego silniejszego oddziaływania są stawiane świątynie. Natomiast tutaj Arunachala jest uważana mm, za samego Shivę, ucieleśnionego Shivę, gdzie energia jest bardzo, bardzo mocna i jest to bardzo wyjątkowe dla nich miejsce, na przykład w każdą pełnię przez całą noc okrążają właśnie to miejsce. Miałem wgląd, że to miejsce jest w ogóle takim kryształową, święto, świętą geometrią. Właśnie Hindusi też, ale też ludzie, którzy tu przyjeżdżają z całego świata, czują tą energię. Hindusi nazywają to Shivą, natomiast e, jest dużo teorii na temat tego miejsca. Przyjeżdża tu dużo, dużo nauczycieli duchowych, dużo, dużo sadów, babów, ponieważ czują, ufają, wierzą, że mogą się tu oświecić. Takim jednym z najsłynniejszych, które, którzy, którzy, którzy tu żyli, to był Ramana Maharishi, ale też wielu, wielu innych mniej e, popularnych. Także teorii na temat tej góry jest dużo. Jest tu jest teoria, że jest tutaj bardzo dużo kryształów wewnątrz tej góry. Jest również teoria, że cały uniwers się tu zaczyna, rodzi się z tego miejsca. Jest również teoria, że wczoraj słyszałem od osoby, którą spotkałem na ulicy, że jest tu statek kosmiczny, zaawansowany statek kosmiczny. Podobnież to miejsce było sprawdzane za pomocą technologii, którą mierzy się w bowisach, że jest tu bardzo wysoko energetycznie. Także to, co chcę powiedzieć, to to, że też to jest o energii męskiej, jest to o tym, że jesteśmy w połączeniu, jesteśmy w zjednaniu. Ramana Maharishi zalecał takie pytanie, kim jestem? Kim jestem? Żeby wracać. Gdzie jest źródło twojej uwagi? Idź głębiej, idź głębiej i odkryj, kim jesteś. Że jesteś źródłem, z którego rodzi się wszystko i doświadczasz poprzez to formę. I z tego miejsca po zjednania już rozpoznajemy, jest tam obecność, ta obserwacja, bo widzimy, już nie jesteśmy tylko w świecie form, ale jesteśmy w rozpoznaniu też głębszej natury i stąd jakby nie zatracamy się całkowicie w świecie form, co możemy widzieć. I pojawiają się też Z tego miejsca, co chcemy zrobić. Możemy też to nazwać jakby, że to płynie następnie przez naszą duszę i co jako dusza, czy jako ta indywidualny wyraz świadomości chcemy tutaj doświadczyć, wyrazić, co chce się przy nas przejawić. I żeby rozpoznać właśnie, kim jesteśmy i nie stopować tego, co chce się zostać wyrażone, pozwolić na to i być w tym przepływie wtedy, ponieważ jesteśmy w połączeniu i to chce płynąć. I pewnie jest coś takiego, to możesz nazywać intuicją, głosem serca. I może to jeszcze nie będzie nawet to, co będziesz chciał kontynuować, ale to ci zaprowadzi dalej i, da- i dalej, i wyklaruje ci, i pomoże ci zrozumieć i zobaczysz, że możesz. Także jest taka potrzeba właśnie, chęć materializacji, chęć zrobienia czegoś. I nie, nie ignoruj tej potrzeby, bo to jest głos twojej duszy, głos świadomości. To jesteś, to jest to, kim naprawdę jesteś. Są uwarunkowania, uwarunkowania ciała, uwarunkowania energii, myśli, emocje, ale głębiej jesteś i możesz to wcielać coraz bardziej, po prostu być, kim jesteś. Rozpoznać nieświadomość, zapanować nad energią, nad energią życiową, nad energią seksualną też. Jest to bardzo istotne. Mantak Chia, jeden z nauczycieli, powiedział, że, że mężczyźni często, to była książka akurat dla mężczyzn, e, mają wgląd w taki stan świadomości, obecności, medytacji, ale najczęstszym powodem, dlaczego, dlaczego nie potrafią tego utrzymać, jest to, że nie zintegrowali, nie zintegrowali seksualności. Często właśnie wytryskują, tracą energię, przez to tracą, rozpraszają się, nie, nie ma takiej energetyki, która ich wspiera w tym zjednaniu, która może podnieść tę energię i wzmocnić naszą obecność. I e, właśnie chodzi o to, żeby nie wytryskiwać, wnosić energię, może to być samemu albo także w, w, podczas kochania się. No, także taki przekaz. Jeden krok do przodu. Ten krok, który teraz czujesz, jest istotny. Jeden krok to za kilka dni dziesięć kroków, a za kolejnych kilka dni to jest już kilometr, a potem dziesięć kilometrów. I, i możesz zobaczyć, że w sumie to spory kawałek już przeszedłeś i doświadczyłeś, i wiesz, i byłeś, gdzie chciałeś być, i zrobiłeś, co chciałeś, i idziesz dalej w przepływie. E, pozdrówki.